Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym filmiku i znowu recenzja, tym razem króciutka na temat jednego produktu. Kilka słów chciałabym Wam powiedzieć o tym masełku do ust z dobrze Wam znanej firmy The Body Shop. Już jakiś czas miałam szansę go przetestować, zobaczyć, jak działa, więc jestem w stanie kilka słów o nim powiedzieć. Po pierwsze, kiedy pierwszy raz byłam w sklepie The Body Shop, bardzo chciałam mieć jakikolwiek produkt z tego sklepu, żeby móc go sobie przetestować, zobaczyć działanie. Oczywiście ceny mnie powaliły, bo <laughs> no, już Wam mówię, za 10 ml takiego masła do ust zapłaciłam 20 zł, no 19. No ale pomyślałam sobie, że warto spróbować przynajmniej i nie będę sobie pluła w brodę, że będąc w tym sklepie niczego sobie nie kupiłam. Wybrałam sobie zapach papaja. I teraz tak, podoba mi się opakowanie, jest naprawdę fajne, słodkie, takie po prostu jak dla mnie na plus całkiem. Zapach jest również bardzo fajny, konsystencja jest naprawdę bardzo fajna. Oczywiście zaraz pewnie dostanę jakąś krytykę za zbyt częste używanie słowa fajne. Jak się rozprowadza na ustach, jest dosyć przyjemnie, naprawdę są plusy, dużo jest tych plusów. Dopóty nie zaczęłam mieć problemów z ustami, delikatnie mówiąc. Kiedy mamy pięknie wypielęgnowane, gładkie usta, bez żadnych skórek, bez jakichś takich spierzchniętych ust, to ten produkt jest po prostu idealny, jest super. Ekstra nawilża, ładnie te usta wyglądają, na odżywione, zadbane, nawilżone. Ale kiedy pojawiają się właśnie jakieś skórki, jakieś takie, wiecie, niedoskonałości, wysuszona skóra, to po prostu ten produkt nie zdaje żadnego egzaminu. Także jestem pod tym kątem jedynie zawiedziona. Ale tak, sprawdza się rewelacyjnie, także jeszcze mam tutaj sporo tego produktu, pomimo że używałam go dosyć często.
No, przez okres zimowy był lekki przestój ze względu na to, że pracuję w klimatyzowanym pomieszczeniu i usta miałam po prostu mega, mega, mega spierzchnięte i nie wiedziałam już, jak sobie z tym poradzić, bo ten produkt w żaden sposób sobie no, nie dał rady. Także polecam go, tak, jak najbardziej polecam, bo jest prześwietny, ale tylko w przypadku, jeżeli mamy gładkie i zadbane usta. Tak, no i to by było na tyle, jeżeli chodzi o moją recenzję. Mam nadzieję, że taka forma filmików, czyli króciutkie recenzje, opinie, króciutkie filmiki na temat jednego, dwóch produktów przypadną Wam do gustu. Po pierwsze, mi będzie łatwiej nakręcać takie filmiki, po drugie, będzie mi łatwiej i szybciej w ogóle wrzucać na YouTube'a. No i mam nadzieję przy okazji, że Wam będzie przyjemniej takie filmiki oglądać niż jakieś półgodzinne tasiemce. Także to by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Dzięki za oglądanie i do następnego. Pa, pa!